Premier nie zamierza brać udziału w podsycaniu histerii w sprawie Mariusza Trynkiewicza. Wczoraj sąd zdecydował, że przestępca może przebywać na wolności pod okiem policji aż do czasu, gdy zostanie uznany za osobę niebezpieczną dla otoczenia i zamknięty w specjalnym ośrodku. Jeszcze kilka tygodni temu Donald Tusk zapewniał, że Trynkiewicz nie wyjdzie na wolność dzięki uchwalonej w ostatniej chwili ustawie. Dziś mówił o zabezpieczaniu obywateli przed zagrożeniami, a politycy szukali winnych.
Moim zadaniem jest zachować spokój, nawet jeśli na pierwszych stronach tabloidów Trynkiewicz będzie królował jeszcze przez tygodnie czy przez miesiące. Moim zadaniem jest użyć narzędzi prawnych, narzędzi legalnych, po to, żeby ze strony tych ludzi nie groziło nikomu niebezpieczeństwo.
Wczoraj sąd wydał postanowienie, w którym uznał nasze zabezpieczenie, nasz wniosek o zabezpieczenie i zmienił tylko jego formę. Formę, która, no nie ukrywam, nie do końca nas zadawala, ponieważ zakład, dyrektor zakładu więziennego w Rzeszowie, bo on jest reprezentantem i, i on występuje, on jest stroną w, tej, w tym postępowaniu, zresztą też nasi eksperci zakładali, że o wiele korzystniejsza byłaby izolacja. Izolacja w ośrodku terapeutycznym.
Mam nadzieję, że podczas posiedzenia, najbliższego posiedzenia Sejmu rząd przedstawi wszelkie informacje ujawniające, jak doszło do tego skandalicznego zaniedbania. W sprawie Mariusza Trynkiewicza polskie państwo poniosło gigantyczną porażkę. To nie jest porażka tylko Donalda Tuska. Przez dwadzieścia parę lat, czternaście rządów, dziewiętnastu ministrów sprawiedliwości nie kiwnęło palcem w tej sprawie.
Instytucje państwa nie działają. Winni są wszyscy. Winni są też wyborcy, którzy wybierają Sejm w takim składzie, że tylko trzech posłów, w tym ja, zagłosowaliśmy przeciwko tej haniebnej ustawie. No, powiedzmy wyraźnie, winna jest atmosfera, które, która, którą tworzą media, bo nie pokazuje tych wszystkich morderców, którzy kiedyś zamordowali, a dzisiaj normalnie żyją, tylko pokazuje tych, którzy chcą być gwiazdami i mówią, że zabiją.